Siema. Pora przejść od razu do budowanka. Może najpierw zajmiemy się kamiennymi rzeczami, czyli slaby muszę sobie zrobić. Pół staka. Tyle powinno... Okej. Jednak to 3 staki będą. Ten film jest drugim materiałem pobocznym uzupełniającym główną serię Minecraft Hardcore Sezon 1. O kurczę, a ty co robiłeś tam? U wieśniaków? Nie zaraziłeś mi ich, nie? Na szczęście nie. Deep Slate'u będę musiał trochę nakopać. To w sumie zaraz się tym zajmiemy. Najpierw może z kobla, co mam? Mam slaby na pewno i czy coś jeszcze? A nie, z kobla tylko tyle. 24 sztuki, nie ma problemu. W pobocznych odcinkach znajdziecie m.in. treści, które nie pojawią się w głównych odcinkach z hardcora. Są one skrótami streamów i pełnią funkcję wypełniacza czasu pomiędzy oficjalnymi filmami z tej serii. Na pewno dużo stone'a będę potrzebował. Może nie aż tyle, ale zawsze lepiej więcej. Najpierw stone'owe slaby. Pół staka sobie przygotuję od razu. Stone pressure plate, 3 sztuki. Raz, dwa, trzy. Stone bricki, slabów pół staka i murków trochę powyżej pół staka, dobra. Z kamieni to chyba wszystko. Potrzebuję trochę liści, białe szkło, 24 sztuki, w sensie szyby bardziej. Raz, dwa, trzy. Hop. Oak trapdoor, sztuk 7. Pyk. I super, mamy kolejny ten. Zwykłe tory jeszcze. Campfire jeszcze musimy sobie zrobić, a na komin będzie. No i teraz jeszcze ten Deep Slate i Azalea Leaves. I to będzie wszystko. Polecimy sobie tutaj. Oj, tu jakieś szkielety, dobra. O, jak spadł sobie. Tylko że jedzenia nie wziąłem tak trochę. Oj, tu widzę, że koledzy się zespawnowali. A wybuchnij w sumie. No i chyba po prostu stąd zaczniemy sobie kopać. Porozstawiajmy sobie tu troszeczkę pochodni. To złoto w sumie też możemy wykopać, bo nam się przyda i żelazo. O kurczę, w ogóle jakie złoże duże. Jeszcze z fortunką jak się kopie. Ile tego mam? 38, ponad pół staka w jednym tym, w jednym złożu. Mega dużo. To jeszcze troszkę żelaza i dobra, możemy kopać deep slate. Tutaj w ogóle jakaś zatopiona kopalnia. O, więcej złota. O, i świecący squid. To nam się przyda. Ile teraz tego potrzebujemy? W sumie nie aż tak dużo. Ze 3 staki starczy? Może 4? Myślę, że 4 wykopię tak na zapas i może wystarczy na jakiś czas. Zarówno w takich materiałach, jak i na streamach mam z wami lepszy kontakt, więc zapraszam na live'y, gdzie odpowiadam na zostawione komentarze i rozmawiam z widzami. Możemy sobie wylecieć. Noc w ogóle jest. Monka giga. Teraz nam brakuje jeszcze tylko Azalea Leaves i moss. No to w sumie wystarczy znaleźć tylko jeden blok mchu. Tylko gdzie go mogę znaleźć? Może we wraku jakimś. O, we wrakach chyba mogą być mchy, więc zaraz sobie gdzieś zobaczymy tutaj wrak może. Muszę uważać, bo zaraz mi się fajerwerki też skończą. To w ogóle świerki, jak blisko. Ale fajna wyspa. Jezu, ile żółwi w ogóle. Monka giga. Wszystkie do morza idą. A nie, zatrzymały się po prostu. O, portal kolejny, zatopiony. O kurczę, tu jest ten. Podwodna świątynia normalnie. No bliziutko bardzo. Będziemy mogli tu projekcik zrobić na hardkorze jakiś. I tu jeszcze ostatni statek jakiś sobie zobaczymy, bo chyba tak średnio się chcą respić. O, mapa jakaś. O, TNT nawet. To jeszcze tutaj powinna być trzecia, o właśnie. Insane. Tylko muszę uważać, żeby diamentów nie podnieść przez przypadek. Ale na szczęście tu nie ma diamentów. Kurczę, ten mech najłatwiej chyba jest znaleźć w podziemiach, nie? Bo w pierwszym odcinku postawiłem challenge, żeby nie móc zrobić osiągnięcia Diamonds. Takie utrudnienie. No, polecam nadrobić. Pierwsze 3 odcinki z Zwłaszcza, bo na ich podstawie będzie konkursik na lamę z LEGO. W pierwszym odcinku właśnie zdobyłem diamentową zbroję bez achievementu Diamonds. Jeszcze będę musiał Enchanting Table i mam na to pomysł, ale to zobaczycie w którymś odcinku. Czy tu jeszcze gdzieś będzie jakiś mech? Raczej ciężko może być z nim. Chyba łatwiej będzie po prostu zejść do jakiejś kopalni. O, jakaś kopalnia? No witam. Fantastycznie. Akurat cię szukałem. O kurczę, bardzo spora kopalnia. Dobra, tu są jakieś mobki, tutaj mobki, tutaj mob... O kurczę, tu dużo mobki. Tu może jeszcze podlecę, ale chyba tak średnio, co? To sobie wylecimy, bo widzę, że już mi się kończą fajerwerki. Polecimy do domu, zrobić sobie ich więcej i zejdziemy do podziemi poszukać tych. Tu w ogóle jaki fajny kompleks trzech wysepek takich połączonych. Czterech nawet, bo jeszcze tu mała. PogChamp, jakiś projekcik, kurczę ten. Tyś, tyś, tyś. A to jest irytujący mob. Muszę się zdrzemnąć, bo przecież się nie da. Teraz to zbugujemy. Spokojnie, widzowie. Kurczę, chyba się nie uda jednak. Kurczaki. Nieważne. Możemy sobie zrobić troszkę fajerwerek. Nie cały stack, ale to nic. Będzie trzeba zrobić farmę creeperów. Mapka w ogóle z tym, ze skarbem. W sumie mogę tam polecieć jeszcze. Zapomniałem, że ją wyciągnąłem. Może akurat mech będzie. Chociaż w tych chyba nie ma mchu, nie? O, i tu jest statek jeszcze. Czyżby akurat z mchem? O, no i fantastycznie. Wszystko jest po coś, widzowie. Właśnie po to miałem tutaj popłynąć. Wcale nie po ten skarb, tylko właśnie po ten mech, który znalazłem. PogChamp, aż 4 mchu. Insane. Ale po skarb i tak polecimy. Teraz jest gdzieś tutaj, a dokładnie 9 na 9. Tutaj o. PogChamp. Dobra, jest diament. Trzeba uważać, żeby go nie podnieść. Tu w ogóle jeszcze jeden statek. To i to możemy sobie zostawić. Oj, tutaj mam ten drugi. I jeszcze tu sobie zobaczmy, co jest ciekawego. Dwie skrzynki, PogChamp. Kolejna mapa. A, to jest do tej samej mapa. To możemy sobie wywalić. Potrzebujemy kości, potrzebujemy mączki kostnej i potrzebujemy jakieś motyki najlepiej. Weźmiemy sobie 3 motyki, bo chyba żelazną się instant niszczy, nie? Dobrze pamiętam? I odlecimy sobie troszkę dalej, tak żeby nie zrobić sobie tutaj mchowego miejsca za dużo. Tu będzie git. Pyk. Na razie tyle chyba powinno wystarczyć. No i teraz motyka i działamy. Dobra, pierwsza poszła. To jednak 3 za dużo. Dwie chyba wystarczą. Dobra, chyba wszystko. Tyle nam na razie wystarczy. Potrzebuję nożyczek. Hop, jedna sadzonka. Zobaczymy w sumie, ile tego potrzebuję, bo 19 liści takich i 61 takich. No to z 3 drzewka powinno starczyć, nie? Actually prawie wszystko. Azalea leaves, kilka brakuje i te mam wszystkie. Dobra, czyli jeszcze jedno drzewko. Myślałem, że ktoś wszedł.
No ja też.
Monka giga, widzowie. Takie dźwięki, jakby normalnie ktoś wszedł do mieszkania. Trochę creepy.
Ten, co zawsze się rzuca do niej, ten mały pimpek taki.
No, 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 no.
To czy nie mały, to ten bajgiel, czy jak...
<laughs> Ten biały, nie? Drzwi zamknięte, nie widzą się, a i tak musi zaczepić. Mamy wszystko, co jest potrzebne do budowy. Można budować. Tylko w sumie najpierw się zdrzemnę, żeby był dzień. Akurat skończę budować, to będzie noc i będę mógł sobie zombiaka zamknąć w wagoniku. Właśnie jeszcze wagonik możemy sobie dorobić od razu. I jeszcze name taga potrzebujemy. Teraz tak, który miał name taga? Czy któryś w ogóle ma name taga? Możliwe, że nie. Ty nie masz, ty też nie masz.
Tu jeszcze jest ich kilku. Kurczę, żadnego nie wyekspiłem, tak? No to tak, książki trzeba, albo mendingi kupować. Czy ja mam książki, żeby ci posprzedawać je? Jak nie, to zaraz ciebie kupię te książki i ci je sprzedam. Pog? Troszkę ich trzeba kupić. I teraz tak, ty wstawaj. Dobra, dawaj kolejny poziom. Fire Protection i Inksaki kupujesz. Dobra, tylko pytanie, czy gdzieś mam. Jak nie, to zaraz przejdziemy się elytrą i poszukamy. Tutaj są jakieś kałamarnice. Dobrze, że na hita są. 27, zobaczymy, ile wystarczy. O, actually udało się. Kolejny poziom. Dobra, dawaj, emeraldowy, book and quill i kompasy sprzedajesz. Dobra, kupię 4 kompasy, niech ci będzie. Dawaj, ostatni poziom, diamentowy. Jest, PogChamp. To weźmy sobie od razu 3 name tagi na przyszłość. Nazwiemy Zenek. Zombiaka, którego będziemy trapować. Już nigdzie na nogach nie mogę pójść. Wszędzie muszę lecieć tą elytrą. Odłóżmy sobie tutaj trochę rzeczy. Weźmy sobie na pewno dużo tego, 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 jakieś randomowe te. No i tak to można budować. Tutaj jakiś przycisk, tu jakaś latarnia, tutaj jakieś pieńki. Tak to się fajnie buduje. I zaraz będziemy musieli złapać jakiegoś zombiaka. Może zdążymy jeszcze tej nocy. Tu jeszcze dywan w ogóle potrzebuję. A ja go chyba odłożyłem gdzieś. Tutaj jeszcze slaby. Tu zaraz będzie ognisko. I to jest chyba ostatni poziom akurat. Także PogChamp. Teraz jeszcze muszę troszeczkę niżej zejść, żeby właśnie te lampiony. Tu jeden. Tylko czy ja tam sięgnę? Raczej chyba nie. Chyba że taką mi się uda. No, niestety nie. O kurczę, ten z mieczem jakiś jeszcze creeper, to może nie będę ryzykował rozwaleniem wszystkiego. Oj, widzę, że jeszcze mały. Gdzie ten młody? Polaz? Dobra, byle mi nie zniszczył tej... O kurczę, byle mi nie zniszczył tej góry. Fantastycznie. Musimy sobie tu zaraz zombiaka jeszcze zwołać, którego tu uwięzimy. O, dobra, idealnie zombiak. To jego możemy tu zaprosić. Zaraz mu damy imię. Widzę, że powoli robi się jasno. Chodź tutaj, zapraszam na górę. Zapraszam, zapraszam. Wpadnij sobie tutaj. Fantastycznie. Teraz zapraszam na górę. To też zaraz podniesiemy. To możemy rozwalić. Na razie. I tutaj będzie woda. Już tylko zostaje. To tak, połóżmy sobie tutaj dirta, tutaj dirta i musimy sprowadzić sobie wodę. I w zasadzie możemy sobie tym jednym wiaderkiem poradzić, tylko muszę polecieć po wodę zaraz. Zrobimy sobie nieskończone źródełko tutaj. Tego typu nieskończone źródełko. Całkiem git to wygląda, muszę przyznać. Tu sobie wylejmy i ze środka weźmy. Pyk i pyk. Fantastycznie. Będziemy potrzebować 3 razy 5, 20, 21, 22 hopery. 22 hopery, czyli 110 żelaza. 110 żelaza do farmy żelaza i sprusowe trapdory. W sumie te hopery na razie mi jeszcze aż tak dużo niepotrzebne. Zacznie mi się tu zbierać, to będę miał żelazo, żeby zrobić resztę hoperów. I jeszcze jeden do góry trzeba, żeby one sobie tutaj wpadały. Pyk, pyk, pyk. No i PogChamp. No i tak to będzie wyglądało mniej więcej. Na następnym streamie albo po prostu off-stream ogarnę wieśniaków i już będziemy lecieć dalej z projektem Pszczoła.